Oferta Uniwersytetu na rok dwa tysiące dwunasty i trzynasty jest bardzo rozbudowana, zarówno dla tegorocznych maturzystów, jak i osób, które przystępują do studiów drugiego stopnia. Mamy wiele kierunków ścisłych, tak zwanych kierunków zamawianych. Mamy kierunki, które są najbardziej oblegane i on, o które najczęściej pytają kandydaci, czyli kierunki lekarskie i prawo. Oczywiście jest mnóstwo również filologii, o które również kandydaci pytają, począwszy od filologii angielskiej, skończywszy na filologii orientalnej, japonistyce, która cieszy się olbrzymią popularnością. W zeszłym roku było dwadzieścia jeden osób chętnych na miejsce. Kierunki medyczne oczywiście, one cieszą się od bardzo dawna dość dużą popularnością. W ofercie Uniwersytetu Jagiellońskiego są również kierunki zamawiane, prowadzone przez Wydział Matematyki i Informatyki, Wydział Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej. Te, które aktualnie są, to zaawansowane materiały i nanotechnologia, kierunek matematyczno-przyrodniczy i matematyka. Co wiąże się z takimi kierunkami zamawianymi? No, mianowicie gratyfikacja finansowa. Są to tak zwane stypendia, które przyznawane są najlepszym kandydatom, którzy osiągają dobre wyniki, którzy później są świetnymi pracownikami i naukowcami.
Ktoś robi jak, jak będzie to rozwija się w pierwszym, jak w dziesiątym, jak, jak potem na siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt.